Gmina Zawichost z programu ochrony ludności i obrony cywilnej pozyskała prawie 260 tysięcy złotych. Za te pieniądze samorząd zakupił dla jednostek OSP w Zawichoście, Dziurowie, Linowie i Wygodzie specjalistyczny sprzęt. W środowe popołudnie łódź płaskodenna, sanie lodowe, sprzęt do łączności i ochrony indywidualnej, piły do drewna i betonu, pompy wysokiej wydajności, agregaty prądotwórcze zostały przekazane ochotniczym formacjom Straży Pożarnej. Uroczystość odbyła się w zabytkowej strażnicy. Wzięli w niej udział burmistrz Zawichostu Katarzyna Kądziołka, wicewojewoda Michał Skotnicki, komendant powiatowy PSP brygadier Piotr Krytusa, radni oraz bohaterowie apelu, druhny i druhowie z obdarowanych jednostek. Zadowolenia z faktu doposażenia jednostek OSP nie kryła Katarzyna Kądziołka. Burmistrz Zawichostu podkreśliła, że nowoczesny sprzęt pozwoli strażakom skutecznie nieść pomoc potrzebującym.
Jak ważny jest dobrze działający sprzęt, pokazały nam całkiem niedawne wydarzenia, bo nawałnica, która przeszła w czerwcu tego roku. I w ramach tej nawałnicy po powalonych drzewach bardzo trudno było dostać się do mieszkańców i do miejscowości z pomocą, tam gdzie ta pomoc była bardzo potrzebna. I dlatego wierzę, że ten sprzęt z jednej strony podniesie jeszcze sprawność i szybkość działania naszych jednostek i strażaków, którzy są świetnie przeszkoleni i świetnie działają, ale nie mają dobrego sprzętu, a z drugiej strony przełoży się to na pewno na bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Wicewojewoda Michał Skotnicki przyznał, że głównymi beneficjentami zakupionego za środki rządowe sprzętu są mieszkańcy, którym bezpieczeństwo jest zabezpieczane rękami strażaków.
Jest to sprzęt, który jest zakupiony dla Was do użytkowania, ale ten sprzęt tak naprawdę dedykowany jest naszym mieszkańcom, bo to waszymi rękoma będziemy nieśli im pomoc wtedy, kiedy oni tej pomocy będą potrzebować. Ten sprzęt jest wysokiej jakości, powinien spełnić wasze oczekiwania, tak abyście mogli bezpiecznie i zawsze skutecznie pomagać naszym mieszkańcom.
Gmina Zawichost jako jedna z nielicznych już wykorzystała w całości przyznane jej środki, ale także w całości zostały one przeznaczone na sprzęt dla OSP.
Bardzo się cieszę, że również te środki przeznaczyliście na sprzęt, który będzie mógł pomagać naszym mieszkańcom, jeśli chodzi o problemy z nieobliczalną również czasami Wisłą. Bardzo się cieszę, że pani burmistrz i radni przeznaczyli te środki właśnie w całości na ochotnicze straże pożarne, na wasze doposażenie. Nie wszystkie samorządy w tym kierunku poszły, tym bardziej tutaj pani burmistrz wyrazy uznania.
W ceremonii przekazania nie mogło zabraknąć komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu, pod którego okiem powstała specyfikacja zakupu sprzętu.
Jestem bardzo dumny i szczęśliwy, że samorząd te środki, które dostał z Na te cele przeznaczył na Straż Pożarną, bo im więcej sprzętu, tym mamy czym pracować na pewno i bardzo się z tego cieszę. Straż Pożarna, wiadomo, musi być doposażona na wysokości zadania, musi stanąć i musi mieć sprzęt bardzo sprawny i wtedy niesiemy pomoc bardzo profesjonalną.
Łódź płaskodenna z pełnym wyposażeniem trafiła do OSP w Zawichoście.
To jest nasza kolejna łódź. Wcześniejsza była dużo mniejsza, nie była to łódź płaskodenna, więc mieliśmy troszkę ograniczone możliwości w pływaniu, natomiast ta pozwala nam na wpłynięcie na mniejszej wodzie, przemieszczanie się również po rozlewiskach.
Druhowie z OSP w Wygodzie wzbogacili się o nowy sprzęt, który pozwoli im skutecznie nieść pomoc mieszkańcom.
Dwa radiotelefony, pilarkę ratowniczą, pilarkę do drewna, agregat prądotwórczy ze stabilizacją, najaśnicę. Zwiększy to gotowość bojową jednostki. Był to sprzęt, którego oprócz pilarki nie mieliśmy. Pilarkę mieliśmy, ale tylko że słabszą do drewna, natomiast ten sprzęt pozwoli już lepiej pomagać mieszkańcom w ramach, jeżeli będą jakieś zagrożenia.
Pilarka, pompa do wody i radiotelefony trafiły do OSP Linów. Prezes tej jednostki podkreślił, że pozyskane wyposażenie ułatwi jego druhom działania, ale też znalezienie się w elitarnym KSRG.
Pilarka nam jest też niezbędna, bo jeśli chcemy myśleć o przyszłości, o KSRG, to jest jeden z punktów na liście. Łączność, no już nieraz okazało się, że nie mamy gdzieś tam między sobą łączności przy zdarzeniach drogowych czy coś, przy zamknięciu drogi nie możemy się porozumieć. I motopompa też jest sprzęt, znaczy mamy mniejszą znacznie, ale to tak z myślą o tych podtopieniach.
Zadowolony prezes OSP Dziurów jednym tchem wyliczył pozyskany sprzęt.
Sanie lodowe, pompa dużej wydajności do wody brudnej, agregat prądotwórczy o dużej mocy, kamizelki ratownicze, ubrania do pracy w wodzie, dwie sztuki też, kaski ratownicze, radiotelefony, dwie sztuki, piła do drewna i piła ratownicza.
Jerzy Pokrzywa potwierdził słowa burmistrz Kądziołki o dobrym wyszkoleniu strażaków z gminy Zawichost.
Mamy kim pracować, bo mamy przeszkolonych i gotowych do działań 25 druhów.
Szef druhów z Dziurowa wyjawił jedno, ale jakże ważne życzenie wszystkich obdarowanych.
Najlepiej, żeby ten sprzęt był tylko wykorzystywany do ćwiczeń.
Z Zawichostu dla STV Info Jerzy Strzyż.